TV.
A, będziesz wywiadu udzielał, to...
Tak.
Ja się wstydzę.
No co ty chcesz, dziecko, powiedzieć nam do kamery?
A nie chcę się powiedzieć.
No powiedz.
Nie. To może powiem, wujek mnie uczył. Jestem Patryk, lat 7, chodzę do przedszkola numer 7 gdzieś tam. Nie uczęszczam do szkoły, noszę plecak na plecach i uczę się jeździć autem.
Dobrze, dziękujemy za wywiad.
Ty, wyścig rowerów można by zrobić.
Co tam, panowie?
Ty
Tam.
O kurwa. O nie!
Wyścig rowerowy można by zrobić kiedyś.
Fuck.
A i tak będę z nami łazić?
Się dzieje. Jak z tymi wypłatami?
Nie wiem.
Ale ma pan klapki dowalone, o kurde.
No dzięki.
Co?
Jak z tymi wypłatami?
Dobra.
Złomek TV, nie przeszkadzamy wam.
No nie wiem, no szef musi przyjść.
Co robisz?
Nie.
O fuck, nie to.
A nie wiem, co jest szef.
No.
Dam ci 20 koła. Na razie tyle mam.
Luzik.
Później reszta jakoś się dozbiera. Powoli, powoli, ale się spłaca.
No cilku.
Nagrywaj to.
Panowie,
No co?
będzie bójka.
No to dobra. Bijemy się. Ostatnio w golfa zacząłem grać.
Masz.
Dzięki. W golfa zacząłeś grać?
Jakie pan... Co panowie nagrywają?
Złomek TV. Dzień dobry.
A się pieski kłócą o wypłaty.
Dobra, podnoszę ten mikrofon. O, cyk.
Jacob robi reportaż, no.
Co to jest? To jest kurwa telewizja nowa na wyspie chyba.
Zawsze na miejscu.
Też nagrywacie, jak policja jeździ?
No to.
No i dobrze. Szanuję.
Nie zamykają radiolek.
Ja jadę na mechanikę.
Izabel,
No co tam?
Kiedy tam spotkanko miało być, a czasu nie miałeś, bo byłeś zajęta podobno.
Wiem, o co chodzi. Ale tutaj
Dzień dobry. Ten, ej, mikrofon, chodź tu. Prowadzić. No co ten mikrofon robi?
Wchodzimy? Dobra.
Czekaj mu.
Nie, dobra, jeszcze w
Nie zauważył nas.
Chodź.
Dobra, na początku chciałbym zaznaczyć, że młody pojawił się tutaj w okolicznościach, które nie powinny mieć miejsca,
Wychodzę!
Dobra,
także on się nie liczy.
ilu was jest?
Jestem magikiem.
Ilu macie zakładników?
Dobra, dwóch napastników, czworo zakładników. Celujesz? Ten
Ta.
Radyjka nie słychać.
Rusek? Dobra.
Ta.
Ja z wami, ja z wami.
Młody!
Jeden napastnik musi podskoczyć chyba.
On się tu przeteleportował.
Co?
Który? Czaszka czy Ruski?
Czaszka.
Młody, weź stąd wyjść, bo nie chciałbym być tym taserkiem popierdolnięty.
Dobra, celuj ten Ruski.
No. Dobra, to ja sobie wyjdę.
Dobra, teraz się spytam, czy nic nie stało się poszkodowanym, znaczy zakładnikom.
To co? Chyba negocjacje jakieś.
Poszkodowany?
Zakładnicy, jak się czujecie?
Dobrze.
O!
A reszta?
Cody to nie, chyba głowa go swędzi.
Głosu nie mają.
Bardzo, bardzo dobrze się czuję.
Ujdzie, bywało gorzej.
Koleżanka chyba jest zamyślona, dobra.
Powiem tak, że traktowali mnie lepiej w pierdlu.
Dobra, co panowie chcą za tych zakładników?
No.
No dobra, to zaczynamy tak. Za tego siwego, który ma totalnie w ciebie wbite i patrzy się w filar zamiast na ciebie. Chcemy sobie spokojnie odjechać, bez żadnych przeszkód tym motorkiem.
No. Dobra, wolny odjazd.
Proszę mi kurwa nie przerywać. Za tego tutaj w kamizelce. Chcielibyśmy, żeby ucieczki nam nie utrudniały żadne kolczatki.
Bez kolczatek, dobra.
Za tego tutaj, co wygląda, jakby go łeb swędział. Chcemy, żeby nie ścigały nas żadne motocykle.
Dobra, zero motorów.
A za tą koleżankę to byśmy okup jakiś chętnie przytulili.
Standardowa 15 powinna styknąć.
Mówiłem, że ma 16.
Kurwa.
Ja pierdolę!
Nie
Tu się nie da być poważnym.
Boże.
Ale 15 też legalne.
No tak na granicy.
Kurwa.
Boże.
Ten mem jest tak nieśmieszny, ale tego tak dobrze użyłeś.
Tak.
Idę po pieniądze, wychodzę z banku, idę po pieniążki.
No ja mam nadzieję, że po pieniążki.
Tak, jeszcze zgłoszę reszcie.
Znowu bank nas wyruchał. Dostałem 55, a dostałem tak naprawdę 40.
No to zagadamy z Bogiem.
Próbowałem zrobić zdjęcie telefonem, ale no coś nie działało.
Ile musisz jeszcze ten? Tam oddać komu trzeba?
Ta.
Ile? Ile?
No 80.
To 55 plus 15? 70. No to zostaje ci dyszka.
Ta, a znów opierdoliłem bank szybciej. Znów o 300 sekund szybciej go zrobiłem.
Ja mówię, Ty jesteś kurwa najlepszym kasiarzem w mieście.
No, jakby przyjechał tak minutę później, to byśmy spierdolili bez policji.
To masne. Trzeba blokady na całym mieście porobić następnym razem, kurwa. Będą się zatrzymywać co ulicę, co skrzyżowanie.
To nie ruszajcie Anusza.
Weź celuj, bo mi się nie chce już trzymać mięśnia prawego.
Młody, odejdź.
Nie, nie z wami.
Ja się będę przechadzał, żeby robić dobre wrażenie.
Papryk, nie!
007. Ten numer to
Ale będziemy mieć film, co nie, Jacob?
Czy chcesz mieć agentów?
Przechodzimy na branżę filmową.
Dzwonimy po policję.
Hollywood.
Co tam kurwa Złomek TV robi?
Co oni robią?
Ty, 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 ty.
Nagrywamy film jak w Hollywood.
Ale będzie akcja.
Jeden na górę niech idzie.
Co wy tam robicie u góry?
Gnat na dół.
Idę na górę.
Gnat na dół, kurwa, powiedziałem już.
O, cześć, umiasz.
Jest, jak chcesz się tak bawić, to się źle skończy.
Ty, na górę wchodzą!
Nie umiem udawać.
I co mnie gnieci.
Strzelają!
Strzelają.
O kurde.
Mogę strzelać?
No prawie leżę, prawie leżę.
Ja mam tasera.
Bieg do góry.
Halo, co tu się kurwa dzieje?
Dobrze, że tam jest kamerzysta.
Ała!
Aha.
Też mogę?
Dobra, leżą, leżą.
Jak mnie to śmieszy, jak wszyscy nas ominają.
No.